Przeszukałem cały internet w poszukiwaniu modów, których nie pobrał praktycznie nikt. I znalazłem prawdziwe perełki. Znalazłem też informację, że nie da się zostawić subskrypcji nogą. Nie wiem, w sumie nie próbowałem, a ty daj znać w komentarzu, czy się udało. Let's go! Rekupa! Pobrań cztery! <laughs> Idealnie. Ten mod dodaje wiele elementów związanych z kupą. Ta, domyśliłem się, jakby naprawdę to, to nie było takie wcale nieoczywiste po, po nazwie. Co poop mod wnosi do twojej gry? Zestawy zbroi wykutej z kupy, narzędzia wykonane z kupy, jadalne jedzenie na bazie odchodów. Czekaj, co? Co ja robię ze swoim życiem? No witam, cztery osoby nie mogły się mylić, to musi być najwspanialszy mod w historii ludzkości. I to jeszcze jak wspaniale pasujący do mojego kontentu na tym kanale. Śmierdzi, nikt nie chce go widzieć, nikt nie chce go do dotykać. W sumie to najchętniej to nikt nie chciałby mieć z nim żadnego do czynienia. Dobra, powiedzcie mi lepiej, jak to zdobyć, bo to nie jest takie oczywiste. Czy kupę mogę zdobyć od kurczaka? Nie, myślałem, że się skupcia na mój widok, ale to, to nie w ten sposób tym razem. Czy ja mogę sam załatwić sobie kupę? Też nie! <laughs> Nie, może są jakieś specjalne kontrolsy, cokolwiek, halo, nie, okej. Będąc szczerym, myślałem, że to jest bardziej intuicyjne. Dobra, w takim razie przekonajmy się ciężką drogą. Oto! Oto kupa. <laughs> Czekaj, jak marchewka, co to jest? Ty, to ma sens. Jest toaleta, całkiem przypadkiem zrobiona z żelaza. Jak ja pięknie na niej pasuję. Kurde bele. Możemy na niej usiąść i... To, to tyle ogólnie, jeśli chodzi o kibelek. <laughs> Znaczy, nie wiem, czy chcę tam ręką grzebać, ale... <laughs> Mamy kuleczkę. Nie pytajcie, z czego jest zrobiona. Możemy nią strzelać. Tak. Możemy z niej zrobić coś sensownego. Na przykład bym powiedział, że... Nie? Nie wiem, ty przepalić może chociaż coś, coś, ten tego, nie wiem. E, no dobra. Jedno jest pewne, możemy się uzbroić w najwspanialsze itemy, jakie widział ten wszechświat. Czy będę w tym śmierdział? Możliwe. Czy śmierdzę nawet bez tego? Też możliwe. To może być jakaś mądra metoda odstraszania ludzi, którzy chcieliby mnie unicestwić na serwerze, nie? Ja nie jestem zbyt dobry w P V P, no, przyznaję się. A w takiej zbroi to kto by chciał w ogóle podchodzić do mnie? No nikt! Oprócz tego ani ten kilof, ani ta łopata, ani nic z tych rzeczy nie mają żadnych specjalnych właściwości. Po prostu działają. Działają jak natura chciała. Znaczy nie wiem, czy natura chciała, żeby robić z kupy kilof. Nie, nieważne. To mnie bardziej zastanawia. Co za zły człowiek wpadł na to, żeby robić marchewkę z takich rzeczy. To jest obrzydliwe, oczywiście, że tego nie spróbuję. Nie zbliżę się do tego poziomu. No dobra, może raz. Pyszne. Znaczy, nic mi nie dało. Nie, nie mam pojęcia, o co chodzi z tą kupą, ale to, to nic nie daje. Po co mi zbroja z kupy, jak nic nie daje? Zawiodłem się. Moja szczera ocena trzy na dziesięć. Labubu, ratujcie mnie proszę. Boże, z deszczu pod rynnę, co ja robię? trzydzieści trzy pobrania. Niektórzy powiedzieliby, że to dużo, ale ja uważam, że to mama, ciocia, babcia, dziadek autora i trzy inne osoby. Labubu działają jak zbroja, a także można z nich zrobić pluszowe zabawki, stworzone z miłością. Mhm. No, e, kto nie lubi labubu? Ja, ja na przykład. Słuchajcie, no lepsze to niż kupa, dobra? Nie uratuję mojej reputacji po tym odcinku już prawdopodobnie nigdy, ale tam nie to, żeby kiedykolwiek ona była do uratowania. Czy labubu możemy spotkać na naszym świecie? Nie! Nie wiem nawet, czy możemy je skraftować, ale jedno jest pewne, one gdzieś tu są i...
I są piękne. <laughs> Dobra, ty, bo ja się nie znam na Labubu, kurde bele. O ty, to znam! dwudziestoczterokaratowe złoto Labubu! One and only! Mogę jakoś się postawić, coś, ten, tego, cokolwiek? Nie. <gasps> Yo! Nie mogę postawić, ale mogę zawiesić na pasku! Dobra, dobra, wkraczamy na kolejny poziom. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Nie wiem, to mi coś daje, cokolwiek. Czekaj, może włączę survivala, może teraz zamienię się w dwudziestoczterokaratowe złoto, cokolwiek. Nie wiem nawet, co ja gadam, stresuję się, okej, dajcie mi spokój. <gasps> Okej, bo ja to założyłem jako zbroję! Labubu dało mi plus dwa i pół do zbroi. Nie spodziewałbym się tego, ale dobrze wiedzieć. Ja może w zależności od tego, jakie Labubu wezmę, będzie jeszcze lepiej. Może jakieś efekty, cokolwiek, nie wiem, halo. Uuu, tak! To jest piankowe, jest miękkie jak chmura, więc imo powinno dawać mi jakieś, wiecie, powolne opadanie na przykład, czy coś, nie? Okej, to nie. Weź mordo, proszę, cokolwiek, ha... No czemu nie? Jaki scam w ogóle? Który Labubu pasuje mi najbardziej? To brązowe, mało widać. Niebieskie? Hm, ty, jak takie dziecko wygląda przywieszone do paska. Kto przyczepia dzieci do paska? No dobra, i, i co teraz? <laughs> Nie to, żebym oczekiwał jakoś dużo od tego moda, ale tak <laughs> mogę sobie przywiesić Labubu i na tym się... Ej, a może oni będą dla mnie mili, jak mam Labubu? Hej, mam Labubu! Mam Labubu! Nie zaatakujesz w końcu małego Labubu, co nie? A, zaatakujesz, nieważne! Ja ju dzieci noszę przy pasku, dajcie mi spokój! Serca nie... Nie macie. cztery na dziesięć. Lepiej niż kupa, ale... <laughs> Ale o co chodzi? Dobra, kurde bele, jak już gadamy o umieraniu, to zróbmy to chociaż z przytupem. Nuklearne technologie mod, edycja społecznościowa, cokolwiek to znaczy. Dobra, szczerze mówiąc, to kliknąłem to tylko dlatego, że ma bombę atomową na awatarze. Nie ma nawet obrazka, co to robi. Nie ma opisu, co to robi. Ale ma bombę atomową na awatarze. To już jest wystarczający powód, żeby to pobrać. O, i dwanaście pobrań. To jest drugi powód, żeby to pobrać. Witam. Nie wiem czemu, ale od samego menu ładowania już czuję taki trochę niepokój. Czy to dlatego, że zaraz prawdopodobnie wysadzę siebie i mój cały świat bombą atomową? Może jest to jakoś powiązane delikatnie z tym faktem. Welcome back. Hej, czemu, czemu ja tu pierwszy raz jestem, mordo? Ogólnie to jest tu jakieś pięćdziesiąt różnych klawiszy, żeby tym sterować. Jak kliknę O, to strzelam kurczakiem. <laughs> Cześć, kurczaku. Wyglądasz trochę podejrzanie. Ale zespawnowałem cię moimi własnymi rękoma, więc... To po prostu normalny kurczak. Dajcie mi tu prawdziwe miecho, a nie jakieś kurde bele kurczaki. Ile tego, panie? Ja tu nie byłem na to gotowy. To miał być jakiś prosty modzik, który ma trzy pobrania. O, babusiu, plaster, plasterek, mamy plasterek, potrzebuję plasterka. Nawet Coca-Cola? O co chodzi? Wypicie nuklearnej Coca-Coli to jest dobry pomysł. Wypicie każdej coli to jest... Oj, oj, oj. O, ej, ty, to, to był dobry pomysł. Mogę się plasterkiem teraz wyleczyć coś? Nie wiem, kurde bele. Halo? <laughs> O co chodzi? Dobra, bombę mi dawać, to jest kompletnie niepodejrzane, że z tyłu za itemami jest znak promieniowania. Ta mi się podoba. <laughs> Siema. Ojej, jak się uruchamia takie rzeczy? O, babo! Ej, bo ja chyba nie byłem na to gotowy. Ty potrzebuję do środka meduzy i czterech wachlarzy. Powiadasz, tak? Meduzy? To jest meduza. To są wachlarze cztery bym potrzebował. No i now... Now what?
Halo? Tu coś trzeba jeszcze na środku położyć, dobra. Zgaduję, że chodzi o to. Nie wiem, to kółko, tamto kółko. Mówicie, jakbym ja się znał na bombach atomowych. To jest mój pierwszy raz, jak odpalam bombę atomową, okej? Nadal nie wiem, jak to odpalić. To jest, to jest, to przerasta trochę moje możliwości techniczne. Mam pomysł, mam pomysł, co powiecie na to? Czy to jest dobry pomysł? To jest na pewno najgorszy pomysł na świecie, ale coś czuję, że może zadziałać. Let's go! To się źle skończy. To bardzo źle się... O. Hm. <laughs> Okej. Słuchajcie, że mamy tu jakiegoś eksperta odnośnie bomb atomowych. Jakbyście mogli mi w komentarzu trochę pomóc, jak to odpalić, to byłbym wdzięczny. Znalazłem w internecie, że korzystali z tego. To jest detonator, to ma sens! Ma sens, prawda? Ma sens? Ma, ma sens jakoś? Ja, to, to nie ma sensu. Ma sens? No jak position not set? Okej, okej, ustawiłem. Klikam, klikam! Nie wiem, co się dzieje! To był zły pomysł, jak detonated nic się nie zrobiło! Aaaa, nie wiem, co kliknąłem, ale zrobiłem właśnie... O! Przepra- przepraszam, to był zły pomysł. O, jacie moje gacie! Ty, ale jaki strój dostałem fajny. Przeżyłem! Przeżyłem! Let's go! Ja się nie dziwię, że to ma cztery pobrania. Kto by chciał sobie pół świata wysadzić? No jeszcze mi, no jeszcze mnie, kurde belec, zabije zaraz. O co mi to było? <laughs> Ja mam wrażenie, że tu się dzieje trochę za dużo. Nie wymiar brudu. Dodaję wymiar niewykonany z brudu. W sensie z dyrta, tak? Dyrt, brud, to, to, to o to chodzi. Cztery osoby pobrały niewymiar brudu. Czy to był mądry pomysł ze strony tych czterech osób? Ten mod dodaje nowy blok o nazwie Niedyrt, który rzadko można znaleźć pod ziemią. Po ułożeniu go w portal i podświetleniu umożliwia podróż do wymiaru niedyrtowego. Cóż za wspaniały pomysł na spędzenie tego wrześniowego popołudnia. Kompletnie niepodejrzanym, niedyrtowym wymiarze. Jak wygląda niedyrt? To jest moje pytanie i w jaki sposób go odróżnię od zwykłego dyrta? Okej, wychodzi na to, że nie odróżnię go w żaden sposób od zwykłego dyrta. <laughs> No dobrze. To jak w takim razie miałbym go znaleźć, żeby zrobić z niego portal? Chyba że... O, chyba że to on. Dzień dobry. Czy pan jest niedyrtem? Nie, to jest normalny dyrt. No dobra. To nie ułatwiacie mi sprawy w tym momencie. To jest nie dyrt czy normalny dyrt? Oczywiście, że normalny dyrt. W takim razie nie mam pojęcia, jak legitnie miałbym to znaleźć gdzieś pod ziemią. Ale powiedzmy, że znalazłem i chcę zrobić z tego portal. Dzień jak co dzień. Mówicie, jakbyście nigdy nie robili portalu z dyrta i nie chcieli go podpalić. <laughs> Nie działa! A, bo ja potrzebuję też zapalniczki z niedyrta, która może wypaść z niedyrta. To ma sens! I że co, że z niedyrta może wypaść wszystko, nie tylko niedyrt? Mm, no, no dobra. Odpalam to. Piękny portal. Ładnego, ładniejszego dawno nie widziałem. Ale nieważne jest to, czy on jest ładny, czy nie. Ważne jest to, dokąd nas zabierze. Ale najpierw wezmę resztę niedyrta. Zrobię z niej zbroję z niedyrta. Albo nie. <laughs> Jak się robi zbroję z niedyrta? Y Co to jest? Ja, czy ta fabuła jest coraz trudniejsza? Już się nie łapię, już nie chcę. Czemu niedyrt jest taki trudny? Hej, hej! Dzień dobry! Ho, siema! Jak zdobyć te piórka? Piórka są wyrzucane z żyjących niedyrt bloków. Co oni mają na myśli, mówiąc żyjących niedyrt bloków? Ja się mogę w ogóle dokopać na powierzchnię, o właśnie o wilku mowa. <laughs> Dzień dobry. Tak się składa, że przyszedłem tutaj szukać żyjących niedyrt bloków. Nie wierzę, że to mówię, Ale dokładnie to przyszedłem zrobić. Ale ja tu ani jednej żywej duszy na moim horyzoncie nie widzę. O, albo jednak widzę. Hej, się. O, mnie bije! Dirt mnie bije! Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, nie, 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 nie! Dirt mnie jeszcze nie zabił w życiu. Pro... Ja się nie nadaję do tej gry, żeby Dirt mnie zabił od Dirta. Żyjącego Dirta. Trzeba dbać o naszą listę najdziwniejszych śmierci. Dziękuję mody, że mi w tym pomagacie. No to powiedzmy, że sprzedaliśmy duszę żyjącemu Dirtowi za kilka piórek. I co? Dzięki temu mogę teraz zrobić... Zrobić... Hełm! I nie tylko hełm. Mogę zrobić też napierśnik! Mogę zrobić też spodnie! Mogę też zacząć kwestionować, co ja robię na tym kanale. Dobra, byliśmy ubrani w kupę, czas ubrać się w dirta. Nie może być aż tak źle. Fajnie być w dyrcie. Co mi to daje? Jakiś tam moc, tam jakieś fajne i ogólnie super ekstra. Fajnie, no, no super ogólnie, no jara mnie nawet. Hop! To nie jest takie mocne, jak się spodziewałem, ale przynajmniej mogę powiedzieć, że sprzedałem duszę za trochę dyrta. To, to jest zawsze jakieś osiągnięcie życiowe. Dosyć mam tych modów. Ale jeśli wy chcielibyście zobaczyć nowe build hacki do Minecrafta, to odcinek po prawej stronie jest dla ciebie! Dzięki niemu łatwo staniesz się prawdziwym minecraftowym koksem! I twoja chata easy będzie najlepszą chatą na całym serwerze. Wbij i przekonaj się sam!